Wielu turystów odwiedza Neapol głównie ze względu na tutejszą kuchnię. Kiedyś chętnie przyjeżdżali tu także Włosi, ale od pewnego czasu w restauracjach wokół Wezuwiusza widać tylko zagranicznych gości. W czasach kryzysu gospodarczego Włosi nie mają pieniędzy, by pójść do restauracji. Starówka Neapolu. Tu wielu Włochów w wieku trzydziestu czterdziestu lat ciągle jeszcze mieszka u rodziców, bez własnych środków do życia. Kto nie dał się wciągnąć w konszachty z mafią i zorganizowaną przestępczością, ten nie ma w Neapolu większych szans na pracę. To chyba jest głównym powodem, że na ulicach coraz częściej napadani są kurierzy rozwożący pizzę. Wyrywana jest im po prostu z ręki. By przeciwdziałać takim akcjom, młody neapolitański właściciel pizzerii, Girio Oliva, wprowadził w swym lokalu stary neapolitański zwyczaj tak zwanej pizzy sponsorowanej.
Ogni volta che viene il cliente eh, che deve avere bisogno di questa pizza sospesa, noi andiamo a cancellare il numero e poi gli mettiamo, diciamo, va, va a diminuire le, le pizze sospese.
Jeśli pojawi się klient, który naprawdę nie ma pieniędzy, to może za darmo wziąć jedną z tych tutaj pizz. Te opłacone są przez innych gości. W ten sposób sponsorowane są darmowe pizze.
Da quarantaquattro in questo caso siamo andati a quarantatré pizze sospese.
Kilka razy dziennie przychodzą teraz klienci, którzy płacą nie tylko za swoją pizzę. Pizza sospesa to coś w rodzaju sąsiedzkiej pomocy.
Si sente meglio perché io adesso mi mangio la pizza, mi sento più liberamente, che ho, ho aiutato qualcuno a mangiare una pizza almeno questa giornata.
W ten sposób mogę bez wyrzutów sumienia jeść własną pizzę, gdyż zafundowałem też posiłek komuś innemu. W mieście szybko rozeszła się wieść o pizzerii Giro Oliwy i jego akcji.
Non ce la fa a fare le cose più futili, le cose più banali, non ci riesce nemmeno più.
Dzisiaj nie można sobie pozwolić nawet na najbardziej podstawowe produkty. Do nich należy także pizza.
Tipo la pizza che prima era uno sfizio magari, invece adesso è diventato un problema, pure una pizza.
Wcześniej była częścią naszego życia. Dziś pizza w restauracji to zbyt droga przyjemność.
Carmine pracuje kilka ulic dalej, jest specjalistą w zakresie handlu detalicznego, ale w swoim zawodzie nie może znaleźć pracy.
Anni piano piano ti, ti avvicini a un'età maggiore in cui potresti realizzare qualcosa di, di tuo oppure crearti una famiglia.
Wobec tych problemów w wieku dwudziestu sześciu lat traci się ochotę na przebijanie się. Jak w kryzysie założyć rodzinę, skoro nie ma jej jak wyżywić?
Oggi è molto complicato perché comunque come la soddisfi? Chi gli dai da mangiare?
Szef Carmina, właściciel pizzerii, chce pomóc swoim gościom, dlatego można u niego zjeść na kredyt, płacąc osiem dni później.
È successo poche settimane fa eh, in periferia di Napoli, ma anche al centro di Napoli, qui vicino, dove persone armate di pistola non hanno rapinato, come spesso purtroppo succede, il telefono di ultima generazione o la collanina d'oro, ma bensì delle pizze.
Nie chcę, by przed moim lokalem, co w Neapolu zdarza się nagminnie, moim klientom grożono pistoletem, żądając od nich nie smartfona czy złotego łańcuszka, tylko pizzy. Na tej samej zasadzie w pobliskim barze można wypić kawę.
I giornali, tutto quanto si parla di crisi, crisi, crisi e noi siamo angosciati da questa, da questa, da questa cosa.
W gazetach, w telewizji, wszędzie mówi się tylko o kryzysie. To nas napawa strachem i właściwie wcale nie odpowiada naszej pogodnej, neapolitańskiej naturze.
Invece eh, l'euforia del napoletano, il pensare bene, il vedere davanti.
W zasadzie jesteśmy optymistami i nigdy nie tracimy nadziei na lepszą przyszłość. Nawet jeśli w Neapolu wszyscy wiedzą, że samą pizzą i kawą nie da się przezwyciężyć kryzysu.